Ja zaproszę, wiem, że mamy wspaniałych prowadzących, ale pozwólcie, że ja zaproszę, bo to jest dla mnie też wielki honor i zaszczyt, że w moim rodzinnym mieście chcę zaprosić i poprosić o wystąpienie Szymona Hołownię, współlidera Trzeciej Drogi, lidera Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Zapraszam cię, Szymon.
Zwyciężymy! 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 Oczywiście, że zwyciężymy! Nie miejcie co do tego ani przez chwilę wątpliwości. Wiecie dobrze, że ta ostatnia prosta, gdy tak naprawdę wszystkie karty już zostały rozdane, większość pomysłów programowych już padła, kandydaci przedstawili się ludziom, będzie tak naprawdę grą emocji. Ten ostatni tydzień, a nam z badań wychodzi bardzo jasno, że trzydzieści do czterdziestu procent wyborców decyzję w sprawie głosowania podejmować będzie, podejmuje w ciągu tych ostatnich dwóch tygodni, dokładnie w ciągu tego czasu, który teraz biegnie. Znaczna część z nich podejmie tę decyzję w ostatniej chwili, dwadzieścia cztery godziny przed tym, jak pójdzie do wyborów. Ten tydzień, który przed nami, będzie czasem bardzo silnej, emocjonalnej presji. Będą nas straszyć, będą próbowali przerazić. Opowiedzcie się w tym czasie za tym, co podpowiada wam intuicja. To mówię do tych wszystkich, którzy jeszcze są niezdecydowani, którzy głosowali na Prawo i Sprawiedliwość, a dziś wiedzą, że coś nie styka, coś nie działa. Zaufajcie swojej intuicji, swojemu sercu. Idźcie tam, gdzie jest nadzieja, tam, gdzie jest więcej powietrza, uśmiechu, wolności i poczucie bezpieczeństwa, które my gwarantujemy wam, tak jak powiedział przed chwilą Władysław Kosiniak-Kamysz, a ja to podpisuję i podbijam wam wszystkim, wszystkim. Mówię to zwłaszcza do tych, do tych dwudziestu procent wyborców PiSu, którzy dzisiaj spoglądają na trzecią drogę. Zastanawiają się, czy może to opcja dla nich. Kochani, ślubu z nimi nie braliśmy. Ślubu z nimi nie braliśmy. To, W jaką stronę pójdzie dzisiaj Polska, zależy od waszej wolnej decyzji. I tak jak mówiłem na wstępie, za osiem dni, za trochę ponad dwieście godzin, za tylko dwanaście tysięcy minut możemy mieć zupełnie inny kraj, nie ruszając się z tego, w którym żyjemy i kochamy. Do tego, żeby ten kraj się zmienił, potrzebne dzisiaj są tak naprawdę tylko dwie rzeczy. O nich jest trzecia droga. To pojednanie i zakończenie marnotrawstwa. To są te rzeczy, które obiecujemy i gwarantujemy. I mówię to do tych niezdecydowanych, do tych przekonanych, żeby jeszcze bardziej się ucieszyli, do tych, którzy dzisiaj jeszcze wciąż myślą o tym, a może pan prezes obdarzony nieziemskimi kompetencjami. Chcę wam powiedzieć najpierw, czego nie będzie za tych dwieście godzin, żebyśmy mogli to sobie wyobrazić, uzmysłowić, dotknąć, zobaczyć na ladzie te dwa produkty, spośród których już za chwilę będziemy wybierać. Jesteśmy mądrymi konsumentami, głęboko w to wierzę. Wybierzemy dobrze. Więc wiecie, czego nie będzie za tych dwieście godzin? Nie będzie już w Polsce dyktatury jednej partii. Nie będzie już nigdy więcej jednego wodza, jednej partii, jednego paradyktatora, jednego mózgu i jednego centrum kręcenia kulą ziemską. Rząd będzie wspólnym rządem. Rząd będzie rządem współpracy ludzi przychodzących z różnych stron. Bo wiecie, dlaczego nas ten garnitur demokracji, polaryzacji, demokracji, która uwięzła w polaryzacji, tak dzisiaj pije pod pachami. Czujemy, że coś jednak nie styka. No są te dwie partie, dwa obozy, dwie Polski, ale to do końca nie jest nasze. Wiecie dlaczego? Dlatego, że to jest model sprzed dwudziestu lat. Kiedy się zaczął, a świat przez te dwadzieścia lat zmienił się nie do poznania. Zobaczcie na swoje telefony komórkowe, jak one dzisiaj wyglądają. A jak wyglądały dwadzieścia lat temu. A na polskiej scenie politycznej dalej ten sam spór sprzed dwudziestu lat. Z epoki wielkich cegieł, które kładliśmy na stolikach, kiedy chcieliśmy z kimś porozmawiać. To minęło. Tego nie ma. Dzisiaj Polska jest bardziej pluralistyczna. Jesteśmy różni. Uczymy się tego, że każdy z nas przychodzi z innym dziedzictwem, z innymi pomysłami, ma inne wizje. Tak już umiemy żyć i inaczej już żyć nie będziemy. Media społecznościowe, to jak rozmawiamy, jak podróżujemy, sprawiło, że chcemy mieć wybór. Że chcemy mieć wybór. I my dzisiaj, trzecia droga, na tej spolaryzowanej scenie mówimy, już go macie.
Bo jeżeli masz wybór tylko między jedną a drugą opcją, to go nie masz. To nie jest wybór. Jeżeli możesz wybrać tylko między czymś, co pozytywne, a negatywne, musisz mieć też wybór wewnątrz tego pozytywnego wyboru, bo wtedy dopiero jesteś wolnym człowiekiem. Wtedy dopiero czujesz swoją siłę. My, Trzecia Droga, mówimy więc, nie będzie już nigdy więcej jednej partii, jednego wodza, jednego przywództwa. Będzie współpraca. Czego jeszcze nie będzie? Nie będzie strachu. Nie będzie agresji. Będzie nadzieja. Zobaczcie, jak dzisiaj na scenie publicznej, politycznej jedni zawłaszczają strach. Drudzy mówią, jesteśmy siłą. I dobrze, że mówią. W sile, jeśli dobrym rzeczom służy, nie ma nic złego. A nadzieja jest sierotą. A nadzieja jest sierotą. Mówią, za miękka, ale to takie niepolityczne. To bardzo polityczne. To bardzo polityczne, bo tylko nadzieja może być tym klejem, który na nowo nas poskleja. Wiecie, przypomniałem sobie, jadąc tu, jak jeszcze jako publicysta, dziennikarz chodziłem na protesty w sprawie ustaw o sądownictwie. Wtedy pod Pałac Prezydencki, kiedy Duda zastanawiał się, czy je podpisać, czy nie podpisać. I tak na koniec wszystko popsuł. Ale pamiętam, jak wtedy mówiłem, jak bardzo głęboko to czułem, że dzisiaj w Polsce potrzeba tak naprawdę dwóch rzeczy: kleju i herbaty. Kleju, żeby nas wszystkich posklejać, i herbaty, żebyśmy na nowo nauczyli się ją razem pić. Żebyśmy nauczyli się razem siedzieć znowu przy stole, mieć różne zdania, ale dyskutować ze sobą. Takiej Polski chcemy i nie chcemy nigdy takiej Polski, w którym klej będzie służył do przyklejania jednych do podłogi, żeby nie mogli się ruszyć, a herbata do tego, żeby tego drugiego poparzyć, oblać wrzątkiem, żeby się już nie mógł wysłowić i ruszyć. I czego jeszcze nie będzie za dwieście dni, za dwieście godzin? Nie będzie koalicji strachu z głupotą. To możemy wam zagwarantować. Wiecie, o czym mówię? Janusz Korwin-Mikke, kandydat potencjalnego koalicjanta PiSu numer jeden w okręgu podwarszawskim. Cytowałem go ostatnio i będę cytował, bo ludzie muszą wiedzieć, jakie ryzyko dzisiaj leży na stole. On pisze: na drogach ginie rocznie trzy tysiące osób, ale dzięki temu mamy sprawny transport. Godzimy się z tym i słusznie. Pytanie, czy nie lepiej, by dwadzieścioro czy pięćdziesięcioro dzieci więcej padło ofiarą pedofilów, ale reszta traktowała dorosłych ufnie i żyła normalnie, bez wpajanego strachu przed pedofilami.
To mówi kandydat potencjalnego koalicjanta PiSu. I oni oczywiście wszyscy mówią, ale nie, no przecież to jego prywatne opinie, przecież to publicystyka, my się wyrzekamy. Kochani politycy i polityczki Konfederacji, czy wyście zostali porwani? Jeżeli tak, zamrugajcie proszę. Dajcie nam jakiś znak do kamery, przyjedziemy was uwolnić. Przyjedziemy was uwolnić. Nie będzie kraju, w którym ktoś na eksponowanym politycznym stanowisku może wygadywać publicznie i bezkarnie takie rzeczy. Nie będzie kraju, w którym ktoś, kto ośmiela się wygadywać takie rzeczy, pełni jakąkolwiek publiczną funkcję. Ja nie jestem sobie w stanie tego wyobrazić, a jesteśmy o krok od tego. Nie będzie kraju, w którym partyjni nominaci w spółkach przelewają pięć milionów złotych na konto partii, która ich w tych miejscach posadowiła. Czy wy wiecie, co można zrobić za pięć milionów złotych? Przecież gdyby ci goście mieli odrobinę przyzwoitości, to zwołaliby, zrobiliby fundusz albo fundację, przelali te pieniądze na ten fundusz i fundację i za te pięć milionów złotych wyremontowali jeden oddział psychiatrii dziecięcej. To by zrobili z pieniędzy, które dostali z pracy w państwowych spółkach, z naszego majątku. To powinni zrobić przyzwoici ludzie. Ale nie, bo trzeba było odwdzięczyć się za polityczny nepotyzm. Nie będzie Polski już za dwieście godzin, w której rodzice dzieci wydają wiecie ile na korepetycje. Wiecie, ile Polacy wydali na korepetycje w dwudziestym drugim roku? siedem i pół miliarda złotych. siedem i pół miliarda złotych. Przy bezpłatnej szkole. Przy ministrze Czarnku, który coraz to ma nowe pomysły. Wiecie, ile można zrobić w budżetach domowych za siedem miliardów złotych? Ile innych fajnych rzeczy, wycieczek, wyjść wspólnych do kina, fajnych rozwijających zabawek można by było mieć w domu dla dzieci, gdyby nie trzeba było wydawać tego na korepetycje? Żeby była jasność, w dziewiętnastym roku to były cztery miliardy. Ale trzy lata później w tych świetlanych rządach mamy ich siedem i pół. siedem i pół miliarda. Nie będzie Polski już za dwieście godzin, już za dwanaście tysięcy minut, w której ktokolwiek umiera w kolejce do lekarza. Mówił o tym Władysław Kosiniak-Kamysz. I ich jedyny argument, który mają, wina Tuska, Niemcy, Weber, też wtedy było źle. Tak, było źle? Przed rządami PiSu średni czas oczekiwania w kolejce do lekarza osiemdziesiąt cztery dni. Kochani wyborcy PiSu, którzy jeszcze się zastanawiacie, wiecie, ile ten czas wynosi teraz? sto sześćdziesiąt cztery dni. Nie, nie kogoś Nie kogoś anonimowego, waszego ojca, waszej matki, waszej siostry, waszego brata, który potrzebuje pomocy. Przejechaliśmy ostatnio Polskę. Mam dane z regionów, bo wszędzie tam, gdzie byłem, mówiłem o tym. Okulista dziecięcy w Olsztynie. Wiecie, ile się czeka? Kiedy dziecko ma coś z okiem, kiedy potrzebuje terapii. Wiecie, jak to jest ważne? Mamy dzieci. Trzy lata i dwa miesiące. Tyle się dzisiaj czeka do okulisty dziecięcego w tym kraju mlekiem i miodem płynącym, o którym opowiada prezes Kaczyński i Mateusz Morawiecki, z którym nie mogę się doczekać spotkania w poniedziałek. Neurolog dziecięcy. W tym samym Olsztynie. Dwa lata i dwa miesiące. Wyobraźcie to sobie. Ostatnio na jednym ze spotkań w Wałbrzychu rozmawiałem z młodą kobietą prowadzącą jeszcze działalność gospodarczą. Ona mi mówi, że terminy na lekarza do dziecka dostała takie, że im po pół roku czekania objawy zdążyły minąć. I ona ma tę wizytę za kolejne siedem miesięcy jeszcze, tak? I teraz mówi, z czym ja tym pójdę, z czym tam pójdę. Co ten lekarz będzie leczył? Jeżeli tyle musiałem czekać. To jest państwo, na które zasługujemy? Suwałki, gastroenterolog. Macie wrzody? Macie podejrzenie jakichś poważniejszych rzeczy? N F Z zaprasza. W marcu dwudziestego piątego roku. No chyba że chcecie leczyć się aparatem ortodontycznym. To już w roku dwa tysiące dwudziestym siódmym. To jest dzisiaj prawda o państwie, w którym żyjemy. I tego państwa za dwieście godzin nie ma prawa być. To państwo trzeba zmienić. Słuchajcie, ta trzecia droga, kochani, tylko ta trzecia droga prowadzi do tego państwa, które, które mamy w głowach, kiedy słyszymy o tych absurdach, o których przed chwilą mówiłem. Moi drodzy, <laughs> to jest najlepsze. Znaczy, ci ludzie nie tylko potrafią wszystko zepsuć, ale potrafią również zepsuć to, co im się wydawało, że pozwoli im dalej psuć. To jest gang Olsena podniesiony do sześcianu. My zapamiętajmy dobrze te czasy, ten moment, zróbmy jakieś screeny, zdjęcia, nagrajmy filmy, bo my takiego kabaretu, oczywiście podszytego dramatem, nie będziemy już długo oglądać. Zamykamy go w tym roku na dobre. Słuchajcie, pamiętacie, jak oni zaczęli kręcić przy, w kodeksie wyborczym? I wyszło im, że trzeba porobić w małych miejscowościach więcej komisji, bo na wsiach ludzie częściej, częściej głosują na PiS. I miało ich powstać sześć tysięcy. Wiecie, ile zdążyli zrobić? Trzy tysiące. Trochę ponad trzy tysiące. I wiecie gdzie? Głównie tam, gdzie wygrywa opozycja. Oni nawet tu się potknęli o własne nogi.
Dziękujemy, panie Kaczyński, za to, z całego serca. Czytałem dzisiaj analizę profesora Flisa, wyraźnie pokazuje mapę w Polsce Zachodniej, tam gdzie głównie jednak do tej pory wygrywała opozycja, tych komisji powstało dwa razy więcej niż w Polsce Wschodniej. Tak oni się biorą nawet za kręcenie na ważnych dla nas rzeczach. To jest gang Olsena. Trzeba wreszcie pogonić tych wszystkich Jarosławów Zielińskich, każących się obsypywać konfetti i przed których przemówieniami jako wiceministrów muszą grać fanfary, a fanfary muszą też ich przemówienia kończyć. Przecież to jest przykład z mojego Podlaskiego. Dzisiaj obiecują drogę, którą wybudują, e, mieli dziesięć lat, e, w tak zwaną drogę śmierci poprawią S osiem, która ma tam prowadzić w stronę Litwy e, do Raczek. Nagle im się zebrało. Kochani wyborcy PiSu, kochani ci, którzy jeszcze się wahacie, jeżeli macie jakieś wątpliwości, użyjcie jednego prostego argumentu. Oni mieli osiem lat. Oni mieli osiem lat. Nie osiem tygodni. osiem lat. I co zrobili? I gdzie jesteśmy? Znowu teraz będą mówić, że potrzebują kolejnych ośmiu? A za kolejnych osiem znowu dostaną przedwyborczego tarła, przyjdą i opowiedzą nam nabuzowani tymi feromonami, co to zrobią jeszcze. My jesteśmy partią, która będzie robiła rzeczy nie przed wyborami, a po wyborach. I tym się wreszcie będziemy różnić od tego, co do tej pory w polskiej polityce oglądaliśmy. To powiedziałem o tym, czego nie będzie. Bo warto wiedzieć, jakie produkty leżą na ladzie. Warto wiedzieć, między czym a czym jest ten wybór. On naprawdę jest wymierny. To nie jest tak tylko, że ja lubię bardziej pana Kaczyńskiego, a pana Hołownię i pana Kosiniaka to raczej nie poważam, bo brzydsi albo mniej elokwentni. To nie o to chodzi. To jest wymierny wybór. Słuchajcie, my już dzisiaj wiemy, na przykład, że jeżeli będzie trzecia kadencja PiSu, nie daj Boże, to do Polski nie wpłynie jedna złotówka z Krajowego Planu Odbudowy. Sto kilkadziesiąt miliardów złotych pójdzie z dymem, zniknie. Bańka, która pryśnie. Fundusze strukturalne? Już dziś Europa mówi, jeżeli nie będzie zmiany w tym, czego, na co się wspólnie umówiliśmy, to nie będzie i funduszy strukturalnych. Setki miliardów złotych. To leży dzisiaj na ladzie, to leży dzisiaj na stole. Kiedy będziecie wyciągali ten atrybut demokracji od czasów Wałęsy, dobrze znany, od czasów Solidarności, dobrze znany, długopis, którym jesteście w stanie obalić w Polsce ten nieudolny rząd i zbudować nowy rząd, bo wiecie, co będzie za tych dwieście dni? Ja już o tym powiedziałem. Będzie czterech liderów, którzy podadzą sobie rękę na scenie. Będzie rząd współpracy narodowej.
Nie będzie rządu Platformy ani rządu PiSu. Będzie rząd narodowej współpracy. Rząd nadziei. Rząd, który będzie z wami szczerze rozmawiał o tym, co jest do zrobienia. Będzie rząd nowoczesnej, demokratycznej Polski. Będzie rząd patriotów i Europejczyków. Będzie rząd tych ze wsi i tych z miasta. Będzie rząd tych, którzy chcą iść szybciej, ale poczekają na tych, którzy potrzebują iść wolniej, a ci, którzy potrzebują iść wolniej, będą rozumieli tych, którzy chcą już zmiany, którzy chcą iść trochę szybciej i oni się ze sobą dogadają. Ludzie się zmieniają, czasy się zmieniają, ale to jest nasz dom i jesteśmy w stanie zmienić go tak, żeby zmieścił się tu wszyscy, wszyscy, wszyscy. To będzie ciepły, bezpieczny dom. Taki, jakiego chcemy. Dla naszych dzieci. Jest tutaj, przed chwilą musiały opuścić salę, bo już nie zniosły retorycznego natężenia, Róża i Zosia, córki Władka Kosiniaka. Maksio Michała Koboski widzę, że jest w tej chwili zajęty przy środku lokomocji i planuje transport publiczny dla obywateli w wieku poniżej piątego roku życia. Wielkie brawa dla niego. Ja serdecznie pozdrawiam moją Elę i moją Marysię, które mam nadzieję oglądają mnie teraz w domu i komentują na bieżąco to, co słyszą. Mówiliśmy już o Jasiu, e, chyba gdzieś tutaj go widziałem. Jest Jasio? Też już poszedł, e, ale jest Wiola ze swoją Wiktorią. Słuchajcie, przecież my to dla nich robimy. Już za dwieście godzin możemy mieć rząd, który zrobi w Polsce taką szkołę, w której będzie bezpiecznie. Mamy taki rząd, możemy mieć taki rząd, który sprawi, że w Polsce dzieci będą czuły się bezpiecznie w internecie. Wiecie, co to znaczy dzisiaj, kiedy słuchacie o tej aferze, która ostatnio przeorała naszą świadomość o tym, co w internecie dziać się może. A zobaczcie, co na to robi rząd PiS. Przecież oni nadal nie powołali przewodniczącego Komisji do spraw pedofilii. Przecież oni to kompletnie olali. Tak, rzeczywiście mamy wpisane w programach, trzeba uczyć dzieci kompetencji cyfrowych, ale to państwo jest bezzębne, kiedy przychodzi do egzekwowania praw naszych najmniejszych, naszych najsłabszych. Musimy zadbać o te prawa. Wiecie, jaką szkołę możemy mieć już za dwieście godzin, a przynajmniej nadzieję na taką szkołę, bo nie zrobimy jej od razu, tylko od połowy semestru. Taką szkołę, w której do historii odejdą prace domowe. Koszmar tylu rodziców w Polsce. Ludzie! Czy my po to posyłamy dzieci do szkoły, do nauczycieli, żeby później uczyć je jeszcze raz w domu? Czy to tak powinno wyglądać? Czy to jest postawienie spraw na głowie? Dzieci w domu powinny mieć czas na rozmowy ze swoimi rodzicami, na budowanie więzi, na budowanie bliskości, na to, by rodzice i opiekunowie tłumaczyli im świat, a nie trygonometrię. To jest zadanie rodziców w domu.
Prace domowe powinny odejść do historii od kolejnego semestru, od kolejnego, od, od pierwszego już nie zdążymy, od drugiego. Uprościmy, odchudzimy podstawę programową. Wiecie, czego dzisiaj musi się uczyć polski uczeń? A ja nie chcę, żeby moje córki, żeby córki Władka były do tego zmuszane. To jest podstawa programowa, cytuję, wypisałem sobie. Dla szkoły podstawowej, nie średniej. Porównaj cechy rolnictwa Danii i Węgier. Czy to jest ta wiedza, którą nasze dzieci potrzebują, żeby iść w świat już dzisiaj, teraz? Nie wiem, może koledzy z Ruchu Ludowego wyjaśnią mi, dlaczego akurat te dwa kraje są pod względem rolnictwa tak ważne. Ale na tym rolnictwa nie koniec. Przedstawia cechy i ocenia skutki stosowania rolnictwa żarowo-odłogowego i plantacyjnego w Afryce Zachodniej. Tego się dzisiaj mają uczyć nasze dzieci w podstawówce. Ludzie.